Sportowa Arena, Paweł Leśny, witam Państwa. Za nami kilka ciekawych wydarzeń sportowych z minionego weekendu. Zaczynamy od pierwszego. Polska sztafeta kobiet 4x400 metrów z koszalinianką Małgorzatą Hołub-Kowalik w składzie zajęła pierwsze miejsce w Mistrzostwach Świata Sztafet w japońskiej Yokohamie. Polki uzyskały czas 3 minuty 27 sekund i 43 setne. Na mecie wyprzedziły Stany Zjednoczone i Włochy. Gratulacje. Energa AZS Koszalin na dwie kolejki przed zakończeniem sezonu w Superlidze zapewniła sobie brązowy medal Mistrzostw Polski. Nasze szczypiornistki pokonały czwarty w tabeli Start Elbląg 30-27. Aby nasz zespół utrzymał trzecie miejsce, musiał pokonać ekipę z Elbląga. Start zwycięstwem przedłużyłby swoje szanse na podium. Mecz wyrównany był przez 20 minut. Później zarysowała się przewaga gospodyń. Po pierwszej części miejscowa drużyna prowadziła 16-12. W drugiej połowie Energa utrzymywała przewagę i ostatecznie wygrała całe spotkanie 30-27. Aż 10 bramek dla miejscowej drużyny zdobyła Tamara Symbatian, 6 Paula Mazurek.
Różnicę właśnie zrobiła tutaj Iza w bramce, bo wynik spotkania tylko 3 bramki. Myśmy tych sytuacji trochę mieli czystych ze skrzydeł. Natomiast MVP po stronie Koszalina jakby pomogła już dzisiaj zaklepać ten brązowy medal. Jeszcze raz serdecznie gratuluję, dziękuję za, uważam, ciekawy mecz. Dosyć sporo było walki, jak to większość pojedynków koszalińsko-elbląskich. I niech tak będzie w przyszłości. Wynik niech się zmienia. Czasami wygra jeden zespół, czasami drugi, ale dziękuję serdecznie, jeszcze raz gratuluję.
Cieszę się bardzo, że już dzisiaj możemy świętować ten brązowy medal. Cieszę się, że udało nam się obronić, bo naprawdę zadanie było trudne. Jestem dumna ze swojej drużyny, jestem dumna z tego, że pracuję z takimi dziewczynami, które wykonały kawał dobrej roboty, co przełożyło się właśnie na miejsce na podium.
Po tej wygranej Energa ma w dorobku 56 punktów i zajmuje trzecie miejsce. W następnej serii nasza drużyna zmierzy się na wyjeździe z Pogonią Szczecin. Piłkarze ręczni Gwardii Koszalin mają za sobą sezon w pierwszej lidze, a już rozpoczęli przygotowania do następnych rozgrywek. Rozegrali mecz towarzyski z czołową ekipą drugiej ligi, Tytanami Wejherowo. Zespół koszański ma spore ambicje na następny sezon w pierwszej lidze, dlatego trwa budowa drużyny. Podczas spotkania z Tytanami zagrało kilku nowych graczy. Starcie podzielone było na trzy tercje. Pierwszą koszalinianie wygrali 14-10. Po drugiej przewaga gospodarzy wzrosła do 8 trafień. Trzecia partia była bardziej wyrównana. Ostatecznie koszalinianie wygrali 46-40.
Sparingi, zawsze mówię, po sezonie są ważne, aby utrzymać jakiś tam cykl szkoleniowy i prowadzenia zespołu.
Dlatego uważam, że te mecze są dla trenerów dość ważnymi elementami na następny sezon. Tutaj wiadomo, Gwardia Koszalin jest zespołem rutynowanym, o sporych umiejętnościach technicznych i taktycznych. Staraliśmy się troszkę temu przeciwstawić ambicją, jeszcze troszkę umiejętności nam brakuje, ale mecz uważam korzystny dla jednej, jak i dla drugiej strony.
Dawno nie widzieliśmy Tytanów tutaj w Koszalinie, no bo to już dwa sezony, jak Gwardia gra troszeczkę wyżej, jeżeli chodzi o klasyfikację. To jakieś plany na to, żeby Tytani znaleźli się gdzieś tam w rozgrywkach pierwszoligowych?
Nie no, musimy brać swoje zamiary na nasze umiejętności, nam jeszcze sporo brakuje. Nie przesądzajmy. Uważam, że ten druga liga górna jest to na dzień dzisiejszy nasza górna możliwość, jaka może być.
Momentami gra była rzeczywiście bardzo wyrównana i zacięta. No dla nas to jest pożyteczny sparring, tak jak tu już trener wspomniał, bo mamy podgląd na to, co może się wydarzyć w przyszłym sezonie. A także no tutaj wynik był sprawą trzeciorzędną, a nie drugą nawet, ze względu na to, że musieliśmy się przyjrzeć nowym zawodnikom, którzy kandydują do gry tutaj u nas w zespole. Ale również też, no, tak jak tu już było wspomniane, podtrzymanie tej sportowej rywalizacji i przede wszystkim tego ruchu, gdzie jest potrzebne. Nie można nagle zrywać treningów, koniec sezonu i odpoczywać, tylko dalej pracować nad sobą. No i myślę, że ten sparring naprawdę był bardzo pożyteczny i z takim zespołem jak tutaj Tytani Wejherowo na pewno w przyszłości będziemy chcieli jak najbardziej jeszcze nieraz sparować.
Coś na temat nowych zawodników? Jaka ocena?
No, na pewno jesteśmy zadowoleni, tak? Przede wszystkim tutaj Michał Orzechowski wystąpił, młody Kuba i Dawid, młodzi zawodnicy, którzy występują poza Koszalinem, ale są naszymi wychowankami, naprawdę dobre wrażenie zrobili. No i miejmy nadzieję, że się tak to potoczy, że każdy z tych zawodników u nas będzie reprezentował, bo na pewno by był wartością dodaną.
Trochę graczy zabrakło podobno dzisiaj, też nie dojechali jeszcze inni nowi gracze.
No niestety, no gdzieś kontuzje, końcówka sezonu pokrzyżowała nam pewne plany posezonowe. Tutaj mamy akurat przykład Mirosława Bugaja, gdzie w ostatnim meczu no, doznał ciężkiej kontuzji, musiał przejść no, zabieg chirurgiczny. No teraz Patryk Kiciński, kontuzja, Marek Jakutowicz, sprawy zawodowe, Piotr Gerik, Michał Welstiger. Także tych zawodników naprawdę jest jeszcze sporo, Adam Laskowski, także naprawdę no, mieliśmy spore problemy tutaj, ale no, ci chłopacy, którzy wystąpili dzisiaj no, w takim wymiarze czasowym, no to naprawdę szacunek za to, że jeszcze to zdrowie dopisuje.
Jak się grało w gwardyjskich barwach?
Na pewno jest to jakaś nowość, ale tak naprawdę ciężko mi powiedzieć coś więcej na ten temat, bo pierwszy raz grałem z tym zespołem, tak jak trener tutaj wcześniej wspomniał, nie ma wielu zawodników. Na pewno ciężki mecz, bo Tytani to jest silny zespół, bardzo ambitny. No ale zobaczymy dalej. Ciężko mi powiedzieć na tą chwilę, jak się grało, no bo tak jak powiedziałem wcześniej, to dopiero pierwszy raz, pierwszy mój trening, pierwsze takie starcie się z chłopakami, ale myślę, że będzie tylko lepiej.
No trzeba powiedzieć, że chyba obiekt znasz, bo nie tak dawno tutaj rywalizowałeś z naszą drużyną w rozgrywkach pierwszoligowych.
Nie no, to prawda, tutaj już przyjeżdżałem jeszcze za czasów SMS-u, często graliśmy turnieje, później w innych zespołach przyjeżdżałem tu często na sparingi, na mecze ligowe. Nie tak dawno, bo niecałe 3 tygodnie temu, 4 graliśmy tutaj mecz ligowy, więc już trochę grałem mecze na tej hali.
Trzeba powiedzieć, że zawsze trener stawia, czy tam klub stawia jakieś cele na sezon. Jakie ty sobie stawiasz cele, jeżeli chodzi o grę w nowej drużynie?
Ja chcę w każdym meczu jak najlepiej grać, jak najlepiej się pokazywać, walczyć w każdym meczu o wygraną. Nie mam takiego celu, że muszę być pierwszy w lidze. Ja mam cel w każdym meczu dać siebie wszystko, w każdym meczu walczyć, ile mam sił i oby tak było.
Koszalinianie mają jeszcze w planach mecze towarzyskie przed okresem roztrenowania. Piłkarze Bałtyku Koszalin odnieśli cenne zwycięstwo w rywalizacji o utrzymanie w trzeciej lidze. Pokonali na wyjeździe Radunię Stężyca 3-2. O ile Bałtyk do tej pory przegrał wszystkie mecze w rundzie wiosennej na własnym boisku, to na wyjazdach gra zdecydowanie lepiej. W Stężycy pierwsi gola strzelili gospodarze. Trafienie w 12 minucie zaliczył Artur Formela. Goście odpowiedzieli bramką Pawła Raka. Kolejne gole padły w końcówce spotkania. W 75 minucie na listę strzelców wpisał się Dawid Klawikowski i Radunia prowadziła 2-1. Końcówka meczu należała do gości. Trafienia Pawła Łysiaka i Mateusza Czabygina dały zwycięstwo Bałtykowi 3-2. Po tej wygranej Bałtyk ma w dorobku 30 punktów i zajmuje 13 miejsce. W następnej kolejce zmierzy się na własnym boisku z Bałtykiem Gdynia. Czas na rozmowę. Moimi gośćmi są organizatorzy turnieju Bałtyk Transport Cup, turnieju piłkarzy młodych, Magdalena Zalech, Wiktor Butrym.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
No, trzeba powiedzieć, że to jest takie dosyć duże wydarzenie sportowe w naszym mieście. Do tej pory organizowaliście ten turniej w hali, tym razem na powietrzu. I też nie tylko ze względu na liczbę drużyn, bo ona jest spora, to też jakość tych drużyn. Tutaj kluby naprawdę z najwyższej półki wystawiają swoje drużyny do Koszalina, także pod względem organizacyjnym nie lada wyzwanie.
Faktycznie nie lada wyzwanie logistyczne zapewnić wyżywienie, nocleg, dojazd, poukładać rozgrywki, zapewnić miejsce na rozgrywki, tak? Bo tak jak pan powiedział, pierwszy raz gramy na dworze, gramy na stadionie Bałtyk, na murawie sztucznej zwanej Orlikiem i na murawie trawiastej, także jednocześnie będą się odbywały dwa mecze, dwie grupy będą grały razem. No i faktycznie no masa, masa różnych zadań organizacyjnych.
A jeżeli chodzi o nagrodę, o jaką stawkę tutaj rywalizują, bo to zawsze najmłodsi piłkarze patrzą, co tam można wygrać.
No tak. No może różnimy się trochę od innych turniejów, bo tak jak w poprzednich latach zapewniamy nagrody finansowe. W tym roku nasz główny sponsor, sponsor tytularny Bałtyk Transport, Ewa Przychocka-Wiewióra i Bałtyk Transpedition Paweł Sominka ufundowali nagrodę za pierwsze miejsce w wysokości 2,5 tysiąca złotych. Później Bołt Truszczyńscy 1500 złotych za drugie miejsce i Fortech za trzecie miejsce 1000 złotych.
No to, także jest takie atrakcyjne nagrody można.
Tak, jest atrakcyjne, można wykorzystać później jeżdżąc na jakieś turnieje bądź dopłacić zawodnikom do obozów czy do jakichś atrakcji. No, pozostałe nagrody to dyplomy, medale, puchary, jakieś drobne upominki. Ufundowaliśmy w tym roku nagrodę dla najlepszego piłkarza turnieju, najlepszego bramkarza turnieju i zawodnika, który strzeli najwięcej bramek. Także to będą niespodzianki na pewno, każdy się ucieszy.
To takie atrakcyjne i kwestie organizacyjne, ale jeżeli chodzi o kwestię sportową, Bałtyk tutaj no, przeważnie jest w czołówce tych turniejów, jeżeli chodzi o rocznik 12-11-latków. Jak w tym roku będzie Bałtyk wypadać na tle pozostałych drużyn?
Nie ukrywam, że wyzwanie jest coraz większe. Wcześniej trzy wcześniejsze edycje to były turnieje, gdzie rozgrywaliśmy na hali i wiemy, że też liczebność inna jest wtedy, jeżeli chodzi o samą grę, tak? Bo tam graliśmy 5, 4 chłopców. Zawsze łatwiej jest rywalizować w takiej grupie mniej licznej, no bo łatwiej tych utalentowanych, mocnych chłopaków jakby zgromadzić. Natomiast wiemy dobrze, żeby się rozwijać do tej piłki 11-osobowej, no musimy przechodzić szczeblami, etapami. Tym razem jest turniej, który jest takim projektem, można powiedzieć, nowym. Raczkujemy, bo to jest pierwszy turniej, który będziemy rozgrywać na powietrzu, na dużym boisku, po 9. No i naszym celem jest jakby budować coraz większą liczbę chłopców, którzy będą mogli w większej liczbie rywalizować z tymi zespołami, akademiami topowymi w Polsce. Dlatego nie ukrywam, że to nie jest tak, że my nic nie robiliśmy. Jeździliśmy na turnieje, graliśmy też w turniejach 9-osobowych i dobrze się prezentujemy. I uważam, że to będzie kolejne doświadczenie, kolejny turniej, na którym chłopcy jeszcze bardziej będą mogli się rozwinąć i pokazać się z jak najlepszej strony.
A z kim będą rywalizować nasi chłopcy?
No są takie zespoły jak Cracovia Kraków, Pogoń Szczecin, Fase Szczecin, IFK Göteborg, zespół ze Szwecji, Lech Poznań, Śląsk Wrocław. Ogólnie jest 14 zespołów, naprawdę sama czołówka, Arka Gdynia, również w naszej polskiej piłki Ekstraklasa, także możemy tylko się z tego powodu cieszyć.
No, trzeba powiedzieć, że to takie kluby, które przede wszystkim słyną z tego, że tam się stawia na szkolenie młodzieży. Bardzo często, jak się patrzy na czołówki tych lig młodzieżowych, czy to juniorskich, trampkarze i tak dalej, to wymieniane są właśnie takie kluby jak Pogoń Szczecin, Cracovia, czy też które też stawiają na wychowanków. Także to są takie kluby, które bardzo mocno pracują z młodzieżą. Bałtyk, żeby sprowadzić takie kluby, również musiał w jakiś sposób zabłysnąć i mieć swoje sukcesy, żeby gdzieś móc zorganizować taki turniej.
Dokładnie, nie ukrywam, bo tak naprawdę możemy sobie powiedzieć szczerze, że liga, w której obecnie gramy, nie jest dla nas ligą wymagającą. Dlaczego? Dlatego, że jesteśmy młodszym rocznikiem tak naprawdę i gramy w tej wyższej kategorii. Mimo wszystko jakby udaje nam się w tych wszystkich spotkaniach dominować nad przeciwnikiem. No to już wiemy, że jakby te bodźce, które mają budować młody organizm, umiejętności tego chłopców, nie jest za duży, tak? Dlatego jeździmy po całej Polsce i jakby no, gramy z tymi akademiami, jak już mówiłem, topowymi, co powoduje, że się rozwijamy i myślę, że to tak to powinno wyglądać, tak to powinno iść w dobrym kierunku dalej.
Jak to wygląda czasowo z turniejem? Sobota, niedziela, 2 dni, rywalizacji 3 dni.
Rywalizacja dwudniowa, sobota, niedziela, z tym, że część chłopców przyjeżdża już w piątek i będą tutaj spali. W tym roku wszystkie drużyny mają zagwarantowane zakwaterowanie w Łazach, w ośrodku Holiday Camping Resort.
Gospodarze też? Żeby się zintegrować?
Gospodarze też, tak, wszystkie drużyny. Z tym, że no mówię, większość przyjeżdża w sobotę, więc to będzie jeden nocleg, no 2 dni. Ale te, które przyjadą w piątek, już tam będą dowiezione, czy też wskazane będzie im miejsce zakwaterowania. I turniej kończymy w niedzielę.
O której?
Rozjeżdżamy się. No myślę,
Finały, ale to będzie jakaś rywalizacja każdy z każdym, mecz i rewanż, nie wiem, turniejowo, odpadają przegrywający.
no to może
To może trener.
Czyli mamy dwie grupy siedmiozespołowe, 14 zespołów, każdy z każdym w grupie i później przechodzimy do tak zwanej fazy pucharowej. 4 pierwsze drużyny z grupy A i z grupy B rywalizują na krzyż, pierwszy z czwartym, tak, do momentu, aż po prostu pucharowo te zespoły będą odpadały i
Także trochę tego grania będzie.
no, tego grania trochę będzie. No, gramy 22 minuty, tak naprawdę trwa jeden mecz. Tu liczymy już 6 spotkań jest w grupie, plus ewentualnie jeszcze możliwość dalszego grania, także naprawdę jest dużo, dużo gry.
Także Państwa serdecznie zapraszam w najbliższy weekend na obiekty Bałtyku Koszalin. Na dwóch boiskach będzie rozgrywany turniej Bałtyk Transport Cup z udziałem Bałtyku Koszalin, ale nie tylko, też wielu, wielu klubów bardzo znanych z naszego kraju, klubów, które reprezentują drużyny, które reprezentują kluby ekstraligowe. Także emocji nie powinno zabraknąć, a proszę Państwa, ja byłem na kilku takich zawodach, takich imprezach, gdzie naprawdę poziom Jest naprawdę wysoki, jest na co popatrzeć, jeżeli chodzi o futbolowe umiejętności naszej tutaj koszalińskiej i nie tylko młodzieży, także z całego kraju. Także zapraszam Państwa serdecznie na ten turniej, to już najbliższy weekend na obiektach Bałtyku. Moimi gośćmi byli dzisiaj Magdalena Zalech, Wiktor Butrym,
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
organizatorzy turnieju. Wojciech Polakowski zadebiutował w roli trenera Gwardii Koszalin. Nie był to udany początek pracy. Koszalinianie ulegli na wyjeździe Pogoni 2 Szczecin 0-5. Było to starcie zespołów walczących o utrzymanie. Pogoń była wyżej w klasyfikacji i faworytem meczu. Od początku to potwierdzała. Gospodarze objęli prowadzenie już w trzeciej minucie po golu Adama Frączczaka. Ten sam zawodnik wykorzystał w pierwszej połowie dwa rzuty karne i było 3-0. W drugiej odsłonie trafienia dorzucili z rzutu karnego Maciej Żurawski i Oskar Furst. Ostatecznie Pogoń wygrała 5-0. Gwardia ma w dorobku 24 punkty i zajmuje 15 miejsce. Za tydzień nasz zespół zmierzy się na własnym boisku z Chemikiem Bydgoszcz. Żak Koszalin wywalczył awans do koszykarskiej drugiej ligi. Po udanych występach w turniejach barażowych przyszła pora na spotkanie z zarządem klubu. Był to bardzo udany sezon dla koszykarzy Żaka. Choć nie należeli do grona faworytów, to jednak sprawili sporą niespodziankę i wywalczyli awans do koszykarskiej drugiej ligi.
Jednak to jest trochę zaskoczenie, że udało nam się awansować do tej drugiej ligi. Ta strefa, no ledwo co naprawdę z niej wyszliśmy, półfinały też przegraliśmy jeden mecz z Rybnikiem. No i tak naprawdę w finałach nikt na nas nie stawiał. Byliśmy w roli takiego underdoga, można powiedzieć. Ale udowodniliśmy wszystkim i sobie, że w Koszalinie może być też druga liga.
Koszalinianie konsekwentnie dążyli do wywalczenia awansu.
Cieszy, że i te gratulacje spłynęły z samej góry tego klubu. Myślę, że chłopaki też się bardzo cieszą z tego.
Zarząd klubu zadowolony jest z sukcesu koszykarzy. Już teraz rozpoczęły się przygotowania do rozgrywek w drugiej lidze.
Cieszymy się bardzo z sukcesu naszej młodzieży. Pokazali, że siłą woli, ambicją można wiele zdziałać. Osiągnęliśmy ogromny sukces, weszliśmy do drugiej ligi. No i teraz też jest zmartwienie, jest duże wyzwania i zmartwienie, żeby to wszystko ładnie pospinać, żeby tą drugą ligę ogarnąć, przynajmniej w pierwszym sezonie pokazać, że nie jesteśmy najgorsi, a w latach następnych zmierzyć się z nowymi wyzwaniami. Będziemy w najbliższym czasie budować zespół, spinać budżet. Musimy znaleźć sponsorów, liczymy na pana prezydenta, że również wesprze naszą młodzież, bo to jest warte, bo po pierwsze być może zostaną w Koszalinie, nie będą wyjeżdżali, ale też grając w drugiej lidze, a będzie chcieli grać też młodzieżą, będą przyjeżdżali do Koszalin z innych miast, będą studiowali, a jak tu może będą pracowali i to jest szansa, że Koszalin będzie młodzieżą stał przez długie lata. To jest ta właśnie ciekawa rzecz, tak z psychologicznego punktu widzenia, że na meczach tej młodzieży było kibiców nie mniej jak na AZS-ie. Zresztą to przychodziły rodziny, dziewczyny, no to jest właśnie taki ciekawy, ciekawy kibic.
I wdzięczny kibic. Zresztą myśmy szkolili młodzież sami, AZS zajmował się tylko w ramach porozumienia z nami. Myśmy na potrzeby również AZS-u szkolili młodzież, bo inaczej nie mogliby grać w Ekstraklasie. Także tą funkcję żeśmy wypełnili, ale nikt się nie zajmował do tej pory tą młodzieżą, która kończyła szkoły, która już się nie mieściła w naszych kategoriach wiekowych dzieci i młodzieży. I tak dla zabawy zgłosiliśmy swój akces do trzeciej ligi. Okazało się, że młodzież tu nas zaskoczyła.
W niedługim czasie poznamy kształt drużyny, która będzie rywalizować w drugiej lidze. Zmagania rozpoczną się na przełomie września i października. Trwa walka o utrzymanie Wiktorii SP2 Sianów w drugiej lidze piłki nożnej kobiet. W 16. kolejce spotkań podopieczne Jędrzeja Bieleckiego niestety musiały uznać wyższość Ostrovii Ostrów Wielkopolski. Ostrovia należy do ligowej czołówki i była zdecydowanym faworytem spotkania. To się potwierdziło w pierwszej części. Ekipa przyjezdna zdobyła 3 bramki, na które Wiktoria odpowiedziała trafieniem Malwiny Grzelak. W 61. minucie Wiktoria Robakowska strzeliła gola kontaktowego, jednak to goście zdobyli kolejne bramki. Trafienia Emilii Paluch i Aleksandry Krawiec przypieczętowały zwycięstwo drużyny z Ostrowa. Ostatecznie Ostrovia wygrała 5-2. Porażka w starciu z Ostrowią, no trzeba przyznać, że no, były momenty, ale jednak chyba rywal był mocniejszy.
Zgadza się, można pogratulować Ostrowi wygranego meczu. Niestety mamy ostatnio problemy kadrowe, zdrowotne. Część dziewczyn w tym tygodniu w ogóle nie trenowała, były na wycieczkach szkolnych. Mamy oprócz chyba jednej zawodniczki mamy bardzo młode dziewczyny chodzące do szkoły i później mamy problem z zebraniem ich na treningach, bo to wiadomo, maj, okres wycieczek, ale uczciwie rzecz biorąc był to zespół lepszy, wybiegany kadrowo też prezentował się lepiej. Nie mieliśmy dobrych dziewczyn w ogóle na zmianę. No i to musiało procentować, ale na korzyść Ostrowi oczywiście.
No, trzeba powiedzieć, że dzisiaj naprawdę mimo tego, że straciliście 5 bramek, to bramkarka można powiedzieć, że była bohaterką tego spotkania.
Tak, można powiedzieć, wybroniła kilka naprawdę takich trudnych strzałów sam na sam i piłek, ale w pierwszej połowie no tak cudownie nie było, bo te piłki odpychała, podając piłkę przeciwnikom. Po rozmowie ze mną już tego nie robiła i naprawdę była silnym punktem i trzeba ją pochwalić mimo wszystko, bo przeciwnik nacierał, ale Oktawia była na straży.
Wiktoria ma w dorobku 16 punktów i zajmuje 10. miejsce. Nadal jest w strefie spadkowej. W następnej serii zespół sianowski zmierzy się na wyjeździe z Olimpią 2 Szczecin. Ze zmiennym szczęściem rywalizowały w 28. kolejce w czwartej lidze zespoły z naszego regionu. Cenne zwycięstwo odniósł Sokół Karlino, a Leśnik Manowo przegrał z liderem rozgrywek.
Sokół ambitnie walczy o utrzymanie. Przed tą drużyną było trudne zadanie. Ekipa z Karlina mierzyła się z Regą Trzebiatów, która plasuje się w ligowej czołówce. Starcie dobrze ułożyło się dla gospodarzy. Sokół po golach Kamila Gozdala i Przemysława Sydoruka prowadził 2-0. Rywale zdołali odpowiedzieć tylko trafieniem Jarosława Jareckiego. Po tym zwycięstwie zespół z Karlina ma 30 punktów i zajmuje 14. miejsce. W następnej kolejce zmierzy się na wyjeździe ze Spartą Węgorzyno. Leśnik Manowo w tej serii mierzył się na wyjeździe z Chemikiem Police. Mecz świetnie rozpoczął się dla gospodarzy. Objęli prowadzenie w drugiej minucie po golu Szymona Kapelusza. Kolejne gole również strzelali piłkarze Chemika. Trafienia zaliczyli Adam Wiejkuć i Mikita Worczenko. Ostatecznie zespół z Polic wygrał 3-0. Leśnik ma w dorobku 33 punkty i zajmuje 13. miejsce. Za tydzień podejmie Winetę Wolin. 8 czołowych ekip z regionu zachodniopomorskiego wzięło udział w Mistrzostwach Województwa szóstych klas w piłce ręcznej dziewcząt. Triumfowała drużyna Lider Sławno. Zmagania trwały 2 dni. Rywalizacja toczyła się na zasadzie każdy z każdym. Gospodarz imprezy UKS Morski Sianów zdołał wywalczyć w sumie 4 zwycięstwa, a to dało 5. lokatę. Startowały także dwie drużyny Politechniki Koszalińskiej. AZS 2 z dorobkiem 21 punktów zakończył zmagania na trzecim miejscu, a AZS 1 z 17 oczkami był szósty. Zwycięzcą rywalizacji okazał się Lider Sławno, który na podium wyprzedził Kusego 55 Szczecin. Kolejną serię spotkań rozegrały zespoły występujące w Atomwebskiej Basket Lidze. W rozgrywkach pierwszej dywizji zmierzyły się ekipy Grubik Team i Białogard. Był to pierwszy pojedynek o 11. miejsce w pierwszej dywizji. Zmagania toczą się na zasadzie meczu i rewanżu. Starcie od początku było wyrównane. Po trzech kwartach Białogard prowadził różnicą 8 punktów. Nie zdołał jednak utrzymać przewagi. Ostatnia partia należała do Grubika. Ta ekipa wygrała kwartę 22-11 i cały mecz 80-77. Dla zwycięzców po 17 punktów zdobyli Karol Cyrklewicz i Paweł Trumiński, a dla pokonanych 18 Dominik Jackiewicz i 16 Mirosław Czajkowski. Rewanż odbędzie się za tydzień. To informacją kończymy dzisiejszą sportową arenę. Na kolejną zapraszam Państwa za tydzień w poniedziałek, początek o 17:50. Do zobaczenia.